Sprawdzają się prognozy specjalistów o wzroście zachorowań na COVID dziewiętnaście w okresie wakacji. Powodem jest niestosowanie się do zaleceń sanepidu, jeśli chodzi o zachowanie dystansu społecznego i konieczność noszenia maseczek. Najnowsze dane Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Szczecinie z dwudziestego siódmego lipca informują, że w powiecie polickim piętnaście osób zostało zarażonych koronawirusem.
Maseczkę noszę w sklepie. Jak wchodzę do sklepu, noszę, noszę maseczkę. W pracy mam przyłbicę. No i w autobusach komunikacji miejskiej. No i myślę, że to chyba wszystko. Nie wiem, gdzie tam jeszcze. Jak na plac zabaw nigdzie z dziećmi nie chodzę ani nic, no bo nie mam, tak?
Czy noszenie maseczek jest uciążliwe?
No troszkę tak, troszkę tak. Nie, nie zawsze można dobrze oddychać, nie? Ale tak to ogólnie jest okej.
W moim wieku to jest, wie pani, jak to mówią, <laughs> pożądane i dla własnego zdrowia. No teraz trochę wysiadłam trochę z autobusu, to chciałam pooddychać, ale idę do przychodni, to tam będę musiała zaraz założyć dalej. Także no staram się, cała moja rodzina oczywiście pilnuje tego, także na razie jesteśmy jako tako zdrowi.
Nie jest utrudnieniem, przy czym, proszę Państwa, noszę tam, gdzie wymagają tego przepisy. Tyle.
Czyli gdzie?
Do urzędów, do przychodni, do sklepów.
W kwarantannie znajduje się obecnie sto trzydzieści jeden osób, a pod nadzorem sanepidu dwadzieścia trzy osoby. By zmniejszyć możliwość zakażenia się kowidem dziewiętnaście, należy powszechnie nosić maseczki w pomieszczeniach, o czym wie doskonale duża część społeczeństwa.
W każdym miejscu, gdzie jest ciaśniej, czyli w każdym sklepie, na ryneczku, w przychodni, no w takich miejscach czy, czy, czy w autobusie, to wiadomo, że zakładam. Czy są utrudnieniem? No na pewno są utrudnieniem. Jest w nich duszno, jeszcze szczególnie jeżeli jest pogoda taka słoneczna, gdzie jest wyższa temperatura, no to są utrudnieniem. No ale niestety trzeba przestrzegać i może niestety, no stety, bo trzeba w jakiś sposób dbać o siebie i o innych, więc jeżeli się jest świadomym człowiekiem, no to trzeba nosić te maseczki.
Noszę maseczki, bo wszędzie i w telewizji, i w prasie są ostrzeżenia, są wypowiedzi tych, którzy się zajmują, fachowców, mikrobiologów i, i wszystkich innych fachowców związanych z chorobami wirusowymi. No i dlatego staram się przestrzegać.
Noszę maseczki tam, gdzie trzeba. Na ulicy już nie, ale wchodząc do sklepu, wchodząc do lekarza, wszędzie, wszędzie maseczkę. Nie mam utrudnień aż takich, żebym narzekała. Uważam, że to jednak jest zabezpieczenie moje, ale i kogoś.
Pracownicy sanepidu wraz z funkcjonariuszami policji i Straży Miejskiej prowadzą działania prewencyjno-edukacyjne skierowane do przedsiębiorców i mieszkańców powiatu polickiego i przypominają o obowiązku zakrywania nosa i ust.
Przedstawiciele Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Policach w trakcie przeprowadzania Bieżących kontroli w nadzorowanych obiektach e, zwracają szczególną uwagę na y, przestrzeganie przepisów w zakresie zakrywania ust i nosa, jak również udostępniania środków do dezynfekcji rąk lub zamiennie y, rękawiczek ochronnych.
W całym województwie zachodniopomorskim odnotowano ponad siedemset potwierdzonych zakażeń. Nie ma osób hospitalizowanych. Kwarantanną objęto prawie trzy tysiące ludzi. Pod nadzorem sanepidu znajduje się blisko czterysta pięćdziesiąt osób. Liczba ozdrowieńców wynosi pięćset osiemdziesiąt siedem. Zmarły dwadzieścia trzy osoby.